Witajcie, jestem Asen, kolejny odcinek tej serii. Dzisiaj je, jest ze mną Hades.
Dzień dobry.
Dzisiaj Hades gra likiem.
Z Ricka i Mortiego oczywiście. A on gra Roberto Carlos, legenda, legenda Brazylii i przy okazji tam jakiejś drużyny.
Szukaj drużyny Białego Rana.
O, siema. <laughs> Ja wyprzedziłem cię.
Siema. Lik biały.
O, <laughs> po płocie.
Kule cię biją, Gibniu.
Mnie coś kule dzisiaj lubią.
Macie, macie, um, życzę wam umrzenia. Um, śmierci.
Śmierci się mówi, a nie umrzecie.
Innym widzom nie życzę. Innym życzę. Wam nie życzę.
Dobra, już się dostałem.
Drugi?
O. Nie, pierwszy, pierwszy byłem. Brawo. Jesteśmy.
Nie.
Dobra. Ja byłem pierwszy.
Byłeś pierwszy.
No, ta, ta, która była poza metą, była druga. Bo ona się odbiła od mojego grubego cielska. Cielska.
Grub.
I czemu my obok siebie nie wiedzieliśmy, gdzie ja jestem? Jestem gdzieś po drugiej stronie. Ty jesteś na środku, a ja po prawej stronie.
Jeszcze.
Bez sensu.
O.
Nie wiem, jakiś...
Mi szybciej się.
Niech się teraz, nie wiem, jakiś yy, Jungle Lord trafi.
Zangiror, Zangiror fajnie. Miła, moja ulubiona mapka.
Moja też.
O!
O, Block Dash, ale ja, ja wolę, wolę to na finale.
Blo.
Bo wtedy jest lepiej.
Miga wygrać?
Ale to jest półfinał. To nie jest finał.
Jedna osoba mu umarła.
Nie. No już jedna osoba umarła. Dobra? Jesteś, jesteś. Okej. Co ty zrobiłeś, Axel?
A Serek.
Dobrze to przeczytałeś w ogóle.
A Serek. Jestem o, obok Skamby Boka.
Jakiegoś, jakiegoś frajera.
Obok Skamby Boka.
O, o Jezus.
Mika wygrać.
No, jak będziemy to...
Szpaniesz.
Jak będziemy jeden po jeden, to ci dam.
Tylko po co ty w, w nich, Axel, wbiegasz?
Pa.
Nie powinieneś wbiegać. Uciekaj, uciekaj! Dobrze!
O, przeskoczyłem.
O Jezus, o Jezus.
Dobrze.
Dobrze, na, dobrze mi idzie. Tobie też przy okazji. O nie!
Nie, nie popychajcie!
O!
Nie bijcie mnie! Debile! Ty debile!
Ale ja, ale ja ogarniam. Nie, spadłem.
Ja nie padłem.
Super.
Przegrałem, widzowie.
Dawaj jeszcze jedną rundkę.
Jaki, jakiś debil wygrał na pewno.
O, ojka, przegraliśmy. Przegrywy znasz.
Ja mam... Pokażę wam karnet, widzowie. Cały już jest. Widzicie? Mi wcześniej blokowało tyle. Mi dwa wcześniej mi blokowało trzy. Teraz cały jest.
Bo se levele kupił. Tuchat.
Ja nie kupowałem.
Jeden level ostatni sobie kupiłeś.
Zero milion.
Dobra.
Ja wygraję jaką grę będę.
Coś to.
Nie, nie wyszło mi się. We, wy, wejdź sobie koronkę.
Ja mnie nie wczytało superowo. To gramy kocha.
Super.
Kocha mnie. Kocha mnie.
Logo puść na mnie. Ja,
Nie, to jest Ice. Coś tam.
ja nazywam ko
Paint Splash. Najgorsza mapa świata.
logo puść mi wypadł się. Ja go nazywam logo puść.
Ja tą mapę nazywam twój stary.
Logo. Puszkale?
Bo to jest, najlep- bo to jest najlepsza ta mapa.
Ciebie?
No druga najlepsza, bo Jungle Lore lepsza. Tak szczerze.
Mnie poślizgłem.
Ale Trixa zrobię.
Unik. Będę drugi, ja będę.
Trikensa.
Ja będę trzeci.
Nie się nie dostanę chyba.
Nie. O, przeskoczyłem. Będę.
No super.
Lu, przejść se po baj, bajkelce.
Padłem.
Oni... Nubek jeden, dwa, trzy,
Nie, to nie jest nubek, to jest jakiś random.
Jest jakiś... G. O, pa, pa. Mm, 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 mm. Jeden, trzy, siedem równo się.
Teraz lecimy.
Hmm. Film na pewno Liga Lig będzie. Na widzów.
Nie, ja to...
Jak jest. Piłkusz.
Jungle Lore, kochana mapa.
O Jezus, pierwsze mają żółci.
O, wy pay-to-winowcy! Biją mnie tymi korkami śmiesznymi.
Przeciwko mojej drużynie polskiej żółci.
Przegrywacie.
Niebiescy przegrywają zero. Mają. Wszystko zerowa. Zerówka.
Ej, przyklej się do swojej rzecz, przyklej się do rzeczywistości.
O pupa. O pupa. Skamby box, skamby guys. O Jezu. O panę. O panę. Panę. Czy wana jednego, banga łysego.
No, fana jednego to banda łysego, tak to się mówi. trzy zero!
Banga łysego.
Masz Harry Maguire'ów.
Oni przegrywają, debile.
<coughs> Nie, bo oni udają, że, jest, że są w przeciwnej drużynie.
To będzie.
Boom. <laughs> Pray Harry Maguire.
Pani mają kaler. Ui.
Ale fajni ci, są ci twoi koledzy z drużyny. Z drużyny. <laughs> Bombarder?
Słabi oni są, debile. Bo
Bombarder na finał! W sumie to jest finał.
leci. Nikt nie ma banana, jak jest na bramce.
O ty.
Przegrałem.
Pay to winowców śmiesz.
Przegrałem.
Pay to winow.
Przegrałem.
Nowy Volkswagen T-Roc.
No bo miałeś Harry Maguire'ów.
Teraz dostępny od ręki.
Pa widzowie, oceniajcie. Harry, pożegnaj się.
No.
No.